Chcecie wiedzieć więcej o komunikacji miejskiej w Warszawie?
Zajrzyjcie do W T P od kuchni. Zapraszamy!
Witamy w kolejnym odcinku podcastu W T P od kuchni. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, bez czego komunikacja miejska istnieć nie może i nie powinna, czyli bileciki, bileciki, ich sprzedaż, wyrabianie, ulgi, różnego rodzaju usługi. A wrzesień to jest doskonały moment, żeby o tym porozmawiać, dlatego naszym gościem dzisiaj jest Arkadiusz Krystosiak z Pionu Handlowego Zarządu Transportu Miejskiego.
Witam, dzień dobry.
Witam serdecznie. No i co? Właśnie, tak jak powiedziałem, wrzesień to doskonały moment, żeby porozmawiać. Dla nas to jest oczywiste, bo to jest wiedza, którą nabywamy co roku. No ale może nasi widzowie nie do końca wiedzą właściwie, dlaczego dobrze we wrześniu porozmawiać o tym, co takiego się we wrześniu dzieje.
No, przede wszystkim dzieciaki rozpoczynają szkoły, przyjeżdżają studenci na rok akademicki, ale też w wielu przypadkach kończą się uprawnienia do bezpłatnych przejazdów dla rodzin wielodzietnych i to jest właśnie ten moment, kiedy warto je przedłużyć. Tak naprawdę im szybciej, tym lepiej, żeby uniknąć kolejek na ostatnim, w ostatnim momencie.
Hmm. No właśnie, to już padło słowo klucz, czyli kolejka, tak? Z jakimi... Jak duże potrafią być te kolejki? To...
W zależności od lokalizacji, ale w kolejce może stać nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób w takich już kulminacyjnych momentach.
No okej, to rzadko mamy już jakby okazję doświadczyć tego rodzaju kolejki, jak ktoś się chce poczuć, jak to było w P R L u, tak? <laughs> Jak to się stało w ogonku.
No, <laughs> to zapraszamy.
Tak, ale to jest jakby, no, my robimy z, jakby co, co możemy, tak? To znaczy staramy się rozładować te, tego rodzaju przykre sytuacje, tak?
Tak, podejmujemy wiele działań. Z jednej strony na właśnie okres września i października wydłużamy godziny pracy punktów obsługi pasażerów. Wszystkie są czynne od siódmej do dwudziestej, za wyjątkiem punktu w centrum handlowym Blue City, dlatego że tam obowiązują nas inne godziny, to jest dziesiąta dwudziesta.
Mhm.
Dodatkowo w sobotę dwudziestego ósmego września, czyli w tym momencie na przełomie miesiąca, gdzie tych spraw jest najwięcej, wszystkie punkty są otwarte, na co dzień są trzy. I w październiku właśnie w każdą sobotę P O P, Dworzec Wileński, Centrum są czynne też siódma dwudziesta, plus oczywiście Blue City dziesiąta dwudziesta.
Mhm.
To jest jakby taki temat związany z godzinami otwarcia. Zachęcamy do skorzystania, bo nie trzeba stać w kolejce przed punktem fizycznym.
Mhm.
Mamy również elektroniczny punkt obsługi pasażerów i zachęcamy do korzystania również z tych usług w domu wygodnie i, i bez kolejki.
Ładnie. Mhm. W kapciach i z kawą w ręku.
Tak.
Ale to jeszcze sekundkę, zanim o e-popie, bo to, co często pasażerowie
Mhm.
jakby załatwiają, próbują, chcą załatwić we wrześniu, październiku, no teoretycznie można by było już próbować wcześniej, prawda?
Zdecydowanie wcześniej.
I, i wybrać się dla, dla własnej korzyści, to też no, powiedzmy jakby odciąży trochę pracowników, którzy we wrześniu, październiku mogą być no, pracowników punktów obsługi pasażerów, tak? Tutaj oni wtedy więcej czasu mogą poświęcić w te...
Tak, również tak samo w przypadku rodzin wielodzietnych. Te uprawnienia, które się kończą trzydziestego września wszystkim, można zdecydowanie wcześniej składać wnioski, nie ma z tym żadnego problemu.
Mhm. Mhm. Okej, a ile standardowo, tak jeszcze mamy to gdzieś policzone, ile standardowo trwa czas obsługi, wyrabiania tego na miejscu karty?
Mhm. Mhm. W zależności od sprawy, bo mamy tych spraw dużo, ale w przypadku rodzin wielodzietnych to jest między dziesięć a piętnaście minut na jedną rodzinę, o ile dokumenty są y, zgodne z tym, które, jakie powinny być.
No bo potem jeszcze ewentualnie dochodzą dyskusje, czego brakuje, coś trzeba wyjaśnić i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie tak.
No i siłą rzeczy te, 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 te kolejki nie, nie przesuwają się tak, tak szybko, jak, jakby mogły.
Mhm.
No ale właśnie, bo powiedziałeś o, o ciekawej rzeczy, czyli elektroniczny punkt obsługi pasażerów. On już działa od kilku lat, prawda?
Od dwóch lat dokładnie.
Dokładnie. I jakby my cały czas dokładamy tam kolejne funkcjonalności. Na tę chwilę co już działa, co można?
W e-POP-ie można wnioskować o kartę miejską, o kartę warszawiaka, można wnioskować o kartę ucznia, uprawnienia dla osób powyżej siedemdziesiątego roku życia do bezpłatnych uprawnień. Można załatwić kilka spraw windykacyjnych i umówić się na spotkanie informacyjne.
Mhm.
Ono się odbywa na, w, dzięki aplikacji Teams z pracownikiem, z którego, którego się widzi na ekranie komputera.
Mhm. I wtedy można wyjaśnić wszystkie wątpliwości, choćby na przykład, nie wiem, dopytać to, jakie dokumenty są potrzebne dla uprawnień, dla rodzin wielodzietnych.
Oczywiście można się spotkać w każdej sprawie, która budzi wątpliwości, gdzie klient ma się ochotę dowiedzieć więcej.
Mhm.
Można się umówić na takie spotkanie.
Bo, bo jakby tutaj z, z żywym człowiekiem za pośrednictwem aplikacji można porozmawiać na każdy temat, natomiast te, które wymieniłeś, to konkretnie już tam są, powiedzmy, dedykowane formularze, szablony, przez które można przechodzić i, i to wszystko załatwić.
Tak. Tak. Załatwienie sprawy, identyfikacja pasażera odbywa się poprzez profil zaufany, więc żeby można być, można być obsłużonym, trzeba mieć taki, tak, posiadać taki profil.
Mhm. I dobra, i teraz jeszcze tak, kto już korzystał, ten myślę, że się przekonał do, do zalet tego. No bo tak jak powiedzieliśmy, można z tego skorzystać w, każ- w każdej chwili, w każdym momencie.
dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Dokładnie, nawet w środku nocy ktoś <laughs> ma chwilę, bo, bo, bo z jakiegoś powodu nie śpi, proszę śmiało, to się w kolejce nie czeka.
Tak. Mhm.
Natomiast na spotkania z człowiekiem można się umówić w godzinach?
Między siódmą a dwudziestą od poniedziałku do piątku.
No okej, czyli to też są godziny takie, że i przed pracą, i po pracy, i, i w ciągu dnia.
Tak.
Dobra. E, no i teraz kto korzystał, ten wie jak, ale jak znaleźć e-POP?
Proponuję skorzystać z linku, który znajduje się na naszej stronie W T P. To jest najszybsza ścieżka.
Mhm. W T P pewnie też jak w Google wpiszemy, prawda, to nam wyskoczy.
Dokładnie tak. Można też wpisać wyszukiwarkę, ale bezpośrednio z naszej strony jest przejście do e-popu.
Mhm. Dobra, ale też wspomniałeś i tutaj już, już mówiliśmy, bo jak startował elektroniczny punkt obsługi pasażerów, to tych funkcjonalności było mniej niż jest obecnie, ale za chwilę będzie ich jeszcze więcej niż jest właśnie teraz.
Mhm. Tak, przymierzamy się do uruchomienia wnioskowania o kartę warszawiaka i bezpłatne uprawnienia dla rodzin wielodzietnych. Do tej pory można było wnioskować w e-popie tylko dla osób indywidualnych, dla dzieci, dla dorosłych, ale tylko o jedną kartę, jedno uprawnienie.
Mhm. Mhm.
A teraz rodziny wielodzietne, którym przysługują uprawnienia czy do tańszych biletów, czy do bezpłatnych przejazdów, będą również mogły wnioskować bez konieczności przyjścia do punktu stacjonarnego.
Mhm. I wtedy i, i jak będzie wyglądało na przykład to mm, przedstawianie wszystkich dokumentów, które, które jest potrzebne?
Mhm.
Tam skan się przedstawia, czy...
Przedstawia się skany. Ścieżka wnioskowania jest przedstawiona krok po kroku z wyjaśnieniami, jakie dokumenty trzeba złożyć i w jakiej formie. I też logowanie jest przez profil zaufany.
Dobra, i to jest coś, na co czekamy. Na coś jeszcze czekamy w, w e-popie?
W e-popie jeszcze zmieni się nam język, będzie możliwość wnioskowania w języku angielskim, to jest ukłon w stosunku do osób z zagranicy.
No, akurat Warszawa, pasażerowie warszawskiego.
Tak, jest bardzo dużą mamy grupę osób obcojęzycznych.
Dobra, a jeszcze wspomniałeś, e, to jest ciekawe, bo mamy karty ucznia, e, też one już funkcjonują od kilku lat, ale teraz mamy elektroniczne karty ucznia.
Mhm.
Jak tutaj wygląda procedura? O czym powinni pamiętać rodzice?
Tak, od września tego roku, od tego roku szkolnego wydaje, szkoły wydają jedynie karty, legitymacje w formie plastikowej, to jest taki plastik jak nasz dowód osobisty.
Mhm.
I tutaj uczniowie mogą korzystać z różnych usług W T P, Warszawskiego Transportu Publicznego.
Mhm.
Jeżeli chodzi o uczniów szkół średnich, to mogą na tej karcie kodować bilety.
Mhm.
Do tej pory było tak, że, że uczeń musiał posiadać dwa dokumenty, czyli legitymację szkolną, która uprawniała go do zniżki, oraz naszą kartę miejską, na której kodował bilet.
Mhm.
Teraz to jest w jednym, w jednym miejscu.
Mhm.
Jeżeli chodzi o uczniów szkół podstawowych, to sama legitymacja też jest potwierdzeniem uprawnień do bezpłatnych przejazdów, czyli na samej legitymacji można jeździć naszym transportem. Do tej pory takim dokumentem była karta ucznia i na tej karcie wgrana jest również wejściówka do metra, żeby można było sobie swobodnie podróżować metrem i o, oczywiście można też na nią wgrać kartę warszawiaka, więc jakby to też jest takie dwa w jednym.
Mhm. Mhm. Czyli yy, nawet trzy, trzy w jednym, yy, bo jakby też nie trzeba mieć tych papierowych szukać wejściówek do, do metra.
Nawet trzy w jednym.
Wszystko, wszystko to, to w jednym miejscu, ale to się odbywa poprzez szkołę.
Zdecydowanie tak.
Tutaj rodzice o czymś powinni pamiętać, wybierać się w tej sprawie do, do punktu obsługi pasażerów, czy?
Mhm. Nie, jakby wizyta w punkcie obsługi pasażerów nie jest potrzebna. Legitymacje wydają szkoły i dla uczniów szkół podstawowych te legitymacje, które są im przekazywane, już jest wgrana wejściówka do metra.
Mhm.
My te karty otrzymujemy wcześniej, kodujemy tam to uprawnienie do bezpłatnych przyjazdów i przekazujemy wtedy do szkół.
Mhm.
Więc, więc jakby to uprawnienie już jest. To, na co trzeba zwrócić uwagę, to to, że część szkół nie ma, ma karty, które uniemożliwiają wgranie tych uprawnień. To jest indywidualna decyzja szkoły, jakie, jaką kartę wybiera.
Mhm. Mhm.
I no, tutaj warto się dowiedzieć w sekretariacie szkoły, jaki to jest typ karty, tak? Żeby, żeby mieć pewność, że dziecko może otworzyć sobie wejściówkę do metra. Natomiast jakby tak czy siak na jednej czy drugiej legitymacji można podróżować bezpłatnie i to jest potwierdzenie tego uprawnienia.
Mhm. Jasne. E, Okej, no to mamy, to, to, to dotyczy uczniów szkół podstawowych i jeszcze, aha, są jeszcze uczniowie, którzy mają kartę ucznia od czterech lat, prawda? Tutaj ta... E,
Tutaj procedura się nie zmienia. Jakby legi-, znaczy, legitymacja
właśnie. Bo co cztery lata trzeba wymieniać kartę ucznia.
nie, już teraz wgrywam, wgrywamy na osiem lat.
Mhm. Mhm.
Rzeczywiście wcześniej była taka praktyka, że wgrywaliśmy na cztery, my ten okres wydłużyliśmy, czyli na cały okres nauki w szkole podstawowej. Natomiast wszyscy uczniowie klas dwa osiem, którzy mają papierową legitymację, muszą mieć kartę ucznia, żeby móc podróżować bezpłatnie komunikacją miejską.
Mhm.
Przy czym zdarza się tak, że te nowe legitymacje są wydawane nie tylko uczniom pierwszych klas, ale również tym, którzy zgubili legitymację i zawnioskowali o nową, oraz tym, którzy zmieniają szkołę.
Mhm. Mhm. Ale nie gubimy specjalnie, tylko po to, żeby mieć legitymację, drodzy uczniowie.
Zdecydowanie.
<laughs> Ważna uwaga. Dobrze, ale żeby nie kusiło. Ale teraz jeszcze o naszych kochanych studentach, którzy też się zaczynają um, zjeżdżać powoli do, do, do stolicy i od października się tutaj wesoło nam zaroi Warszawa.
Mhm.
Co, o czym oni powinni pamiętać? To znaczy na przykład tak jak mamy tutaj kartę ucznia, na której mamy wiele funkcjonalności, tak tutaj w, w drugą stronę na legitymacji studenckiej, prawda? Można sobie było kiedyś kodować bilety.
I tak jest nadal. Z wieloma uczelniami mamy, mamy podpisane porozumienie, które umożliwia kodowanie biletów na legitymacje studenckie, więc tutaj też e, wizyta w POP-ie nie jest potrzebna. Bilety można kupić w każdym biletomacie.
Okej, ale tutaj też to się nie, nie odbywa już, już, już tu stawiamy na samodzielność, to się nie odbywa przez, e, przez uczelnię, tak? Tylko pobieranie.
Uczelnia, uczelnia wydaje legitymacje, które my wcześniej też uzupełniamy o kody, które umożliwiają wgranie tego biletu, więc jakby Produkt już jest gotowy od momentu wydania w sekretariacie w uczelni, można z niego korzystać i kodować bilety.
Mhm. Okej, czyli co? Jakbyśmy mogli po-, podsumować ten wrzesień, październik, czyli to jest czas taki, kiedy wszystkie ręce na pokład w pionie handlowym, tak?
Jesteśmy skupieni na tym okresie, w tym czasie też jakby nie wydajemy dużo większej ilości urlopów po to, żebyśmy, żebyśmy mieli jak największą obsadę w punkcie i dbali o to, żeby te kolejki były jak najkrótsze.
Jasne. No, praca się w pionie handlowym nigdy nie kończy. Wrzesień, październik to jest taki właśnie czas wzmożonej aktywności, mobilizacji. Tutaj się dzieje jak najwięcej. Zresztą to wszystko chyba każdy, każdy z pasażerów, który, kto był, ten, ten, ten wie, ten widział. Prosimy o wyrozumiałość, bo to jest naprawdę kawałek pracy, którą trzeba wykonać. I co? I zachęcamy do korzystania z elektronicznego punktu obsługi pasażerów. Naprawdę z kawką w ręku, w kapciach, o dowolnej porze dnia i nocy. Można załatwić coraz więcej spraw, a praktycznie przez cały dzień też można się umówić na spotkanie z pracownikiem P O P-u, który doradzi, wyjaśni, pocieszy jak trzeba i na pewno się uśmiechnie. Serdecznie zapraszamy do korzystania z W T P. Dzięki wielkie.
Dziękuję.